Filary Wieczności. Zapraszam wszystkich do oglądania moich przygód i innych popieprzonych akcji. Pośród bezgwiezdnej nocy karawana pięciu krytych wozów po omacku toczy się szlakiem. Przewodnik wciąż zerka na niebo, szukając potwierdzenia, że jest na dobrej drodze. Jedynie nikłe światło latarni chroni go przed wszechogarniającą ciemnością. Niebo nie przynosi jednak pocieszenia. Pozostaje ciemne i niechętne do dzielenia się wskazówkami. Jedziesz karawaną z podróżnymi zmierzającymi do przygranicznej wioski, Złoconej Doliny. Tamtejszy włodarz zaoferował ziemię i bogactwo zagranicznym osadnikom pragnącym rozpocząć nowe życie. W pewnym momencie zaczynasz źle się czuć, zalewa cię pot i masz dreszcze. Jeden z towarzyszy podróży daje znać przewodnikowi, żeby się zatrzymał. Wóz staje w ostatniej chwili, ledwie unikając zderzenia z pniem drzewa leżącym w poprzek drogi. Tej nocy dalej już nie pojedziecie. Przewodnik karawany Odema. Przewodnik karawany kończy przemawiać do grupy podróżnych. Jego sumiaste, rude wąsy i zwisające podgardle kołyszą się, jakby dla podkreślenia jego słów.
Wszyscy mają pozostać przy wozach, jasne? Trzymajcie się z dala od lasu i niech was bestie porwą, jeśli mieliście zamiar zwiedzić pobliskie ruiny.
Skinieniem głowy wskazuje ciemne kształty na zboczu wzgórza.
Cała okolica aż roi się od dzikusów, którzy chętnie poromią was toporami za wtargnięcie. Uważajcie więc, by nie pobrudzić błotem tych ich cholernych świętych kamieni. Dzisiaj wszyscy zostajemy tutaj, a rano odblokujemy drogę. Złocona Dolina jest niespełna dzień drogi stąd. Zrozumiano?
W końcu przewodnik odwraca się w twoją stronę i mierzy cię pochmurnym wzrokiem.
To może być dudniąca zgnilizna. Są tutaj żuki, które ją roznoszą. Nic ci nie będzie, jak już przejdzie przez twoje trzewia. Chyba że nie będziesz pić wody, ma się rozumieć, wtedy rychło umrzesz. W tej okolicy rosną takie małe, różowe jagody, może rozmiaru paznokcia. Nazywają je wiosennymi jagodami. Po ich zjedzeniu dostaje się skurczów, ale zwiadowcy robią z nich wywar, który uspokaja trzewia. To pomoże ci przespać noc. Rozejrzyj się po okolicy, może zdołasz jakieś znaleźć. W międzyczasie postaram się dostarczyć ci trochę wody.
Odema ogląda się przez ramię na swojego pomocnika. Chudego, srogiego mężczyznę imieniem Sparfel, noszącego wypłowiały łuk.
Wiem, że chcesz zapolować, nim się ściemni, ale spróbuj najpierw napełnić bukłaki. Mamy tu chorego.
Przewodnik karawany Odema wskazuje ci ruchem głowy. Sparfel przytakuje i zakłada łuk na ramię. Gdzie mogę znaleźć te jagody?
Rosną na krzewach, których pełno w tej okolicy. Wyglądają trochę dziwnie. Na pewno rozpoznasz, kiedy już je znajdziesz. Pewnie nawet nie musisz odchodzić daleko od szlaku.
Co to za ruiny?
Pełno ich wśród wzgórz Eirglanfat. Znalezione tam graty można drogo sprzedać w Zatoce Buntu, jeśli nie boisz się dostać czasem strzałą od Glanfatan. To nie oni zbudowali te ruiny, ale niech mnie kukła, jeśli nie pilnują ich jak niedźwiedzica młodych. Oczywiście ruiny w tej okolicy już wielokrotnie splądrowano. Nie ma tam nic wartego, choćby złamanego panda.
Mrugając okiem dodaje.
Podobno.
W takim razie kto zbudował te ruiny? Odema wzrusza ramionami.
Różnie ich zwano. Osadnicy nazywają ich Engwitanami. Pewne jest, że nikomu nie zależało na tym miejscu, więc popadło w ruinę.
Czy jest tu niebezpiecznie?
Jeśli się pośpieszysz, to nie masz się czego obawiać. A przynajmniej nie przy takiej pogodzie.
W jego głosie słychać zatroskanie, ale nie rozwija myśli. Jaka jest tutejsza pogoda?
O tej porze roku? Głównie deszcz i wiatr. Ale czasami wieje tutaj wiatr innego rodzaju. Miejscowi mówią na to biawak. Bierze się z eteru, ścieżki dusz. Sam nigdy go nie widziałem i nie zależy mi na tym.
Co to za wielkie kamienie wyrastające z ziemi? Odema marszczy brwi.
W twojej okolicy nie macie Adry? Cóż, Adra po prostu wyrasta sobie z ziemi. Właśnie tak. Sięga bardzo głęboko, jak korzenie drzew. Jeśli wierzyć opowieściom, niektóre sięgają aż do serca świata. To bardziej muszla niż prawdziwa skała. Łatwiejsza w obróbce dla kamieniarzy. Ma też różne dziwaczne właściwości, jakby żyła własnym życiem. Jeśli ją wykopać, umiera. Traci połysk. Miejscowi sądzą, że kiedyś Adra rzeczywiście rosła, ale już przestała.
Rzeźnicy dusz z Zatoki Buntu używają jej w różnych celach. Słyszałem, że ponoć może przechowywać czyjąś duszę, ale nie chciałbym być tego świadkiem. Mam wystarczająco dużo zmartwień bez takich widoków.
Idę szukać tych jagód.
Czekaj! Weź kogoś ze sobą. Wiem, że nie jesteś bezradną ofermą jak większość tej grupy, ale nie chcę szukać potem twojego ciała, jeśli zasłabniesz. Muszę się trzymać planu.
Zerka na podróżnych, zatrzymując spojrzenie na rosłej, noszącej pancerz kobiecie, która podczas podróży spała na ziemi bez koca i poduszki.
Kalisza! Kalisza!
Kobieta niespiesznie podnosi wzrok.
Trzeba mu znaleźć nieco wiosennych jagód. Dopilnuj, żeby nie padł po drodze.
Niczego nie obiecuję.
Co to za przewodniczka, która mówi takie rzeczy?
Taka, na jaką cię stać. Odema chichocze i kręci głową. Spogląda na ciebie.
<laughs> Nie słuchaj jej, jesteś w dobrych rękach.
Rzuca jej wymowne spojrzenie.
A w ogóle to i tak za dużo ci płacę.
Uśmiech Odemy znika pod wąsami i mężczyzna znów poważnieje.
Ruszaj się. Hodan powinien mieć jakieś zapasy. Upewnij się, że masz co ci potrzeba, nim wyruszysz. To dzika okolica. Znajdź jagody i wracaj czym prędzej. Jeśli zaś poczujesz chociaż muśnięcie wiatru, rzucaj wszystko i uciekaj. Coś dziś wisi w powietrzu. Jeśli będzie z tego biawak, to schronimy się w ruinach. I do diabła z dzikusami.
I'll get it open. Anyone need supplies? I've got sundries for sale.
Widzisz mężczyznę w prostym, lecz schludnym odzieniu. Wydaje się być bardzo zaabsorbowany postrzępionym rozdarciem szwów tuniki. Hodan kręci głową i wybucha śmiechem, kiedy cię zauważa.
Ho, ho. Przywiozłem cały wóz z towarami na sprzedaż, ale za mało koszul na drogę.
Drapie się po policzku kłykciami palców. Jego twarz pokrywa nierówny zarost, jakby nie przywykł jeszcze do golenia się w podróży.
Potrzebujesz czegoś? Mam podstawowe zapasy podróżne na sprzedaż, jeśli chcesz zerknąć.
Kim jesteś?
Jestem kupcem. Pochodzę z Imperium Aedyrskiego, ale tutaj próbuję rozkręcić nowy interes.
Spogląda na swój wóz i krzywi się smutno.
Wędrowny tryb życia niesie ze sobą sporo nieoczekiwanych wyzwań. No i nie trudno zauważyć, że miejscowi bywają nieprzyjemni. Ale trzeba jak najlepiej wykorzystać sytuację, prawda?
Z takim nastawieniem na pewno sobie poradzisz.
To się jeszcze okaże. Staram się postępować uczciwie wobec mojej rodziny. Potrzeba ci czegoś jeszcze? Chyba że zostajemy tu na noc.
Opowiedz mi o Imperium Aedyrskim.
Nie jest już tak wielkie jak kiedyś, ale nadal dość spore. Główny ląd Imperium to kontynent na północ, ale miało ono też kolonie w Ritkers i Jelenioborzu. Jakieś 150 lat temu Jelenioborze wywalczyło sobie niepodległość od Imperium, co nasi towarzysze wciąż mi wypominają.
Uśmiecha się krzywo i skinieniem głowy wskazuje innych podróżnych. Dlaczego przeniosłeś się aż tutaj?
Może dlatego, że ta kraina wydawała się przyjemniejsza niż Ritkers. Moi bracia przejęli rodzinny interes kupiecki parę lat temu, więc nie miałem tam co robić. Przeprowadziłem się, żeby znaleźć nowy rynek.
Wzrusza ramionami.
Jelenioborze to dawna edyrska kolonia, więc zdawało się, że to dobre miejsce, żeby zacząć. A chociaż podziwiam ritkersańską pracowitość, to tamtejsi mieszkańcy zawsze wydawali mi się nieco zbyt fanatyczni.
Brzmi to dość rozsądnie.
Tutaj trzeba cieszyć się każdym dniem.
Pokaż, co tam masz. Wielkie dzięki, ruszam.
Let's check by those outcroppings.
Yeah.
Sure. Yeah.
This is it.
Yeah.
Odema mówi, że masz za sobą ciekawe wyprawy. W morskich krainach byłem marynarzem. Tak? To jak tutaj trafiłeś? Nie znalazłem tego, czego szukałem. Niektóre rzeczy nie są nam pisane, po prostu nie można ich odmienić. Czasem myślę, że bogowie lubią stawiać nas w sytuacjach bez wyjścia, żeby zobaczyć, co zrobimy. Kalisza rozgląda się. Dawno tędy nie przejeżdżałam, ale zawsze lubiłam tę okolicę. Oferta Lorda Ridrika, trzeba przyznać, że daje do myślenia. Zamierzasz się tu osiedlić, tak jak pozostali? Ciężko odrzucić taką ofertę. Tutaj takie propozycje nie zdarzają się często. Wierz mi. Masz jakiś plan w zanadrzu? Osiedlę się tutaj i rozpocznę nowe życie. Kto wie? Ridrik dobrze płaci, więc może zostaniemy sąsiadami. Mniejsza z tym. Marnujemy czas. Nasłucham się potem od Odemy. Ruszajmy w drogę. A ty, co ty tutaj robisz? Kalisza wzdycha niepewnie i przypatruje się ziemi u stóp. Moja siostra przeprowadziła się tu jakiś czas temu. Wysłała mi list. Wydawała się być zmartwiona, ale ona zawsze tak. Chociaż tym razem poprosiła, żebym przyjechała, a to z kolei zmartwiło mnie. Nie widziałam jej od dawna. Pracowałam jako przewodniczka w Iksamitlu. Ale zrobię dla niej wszystko. Ona jest, cóż, o wiele lepszą osobą ode mnie. Także przybyłam i zobaczymy, co będzie dalej. Pracowałam już z Odemą. Zazwyczaj nie podróżuję tą trasą. Wyświadcza mi przysługę. Opowiedz mi o sobie. Niewiele mi potrzeba. Lubię otwarte niebo i odległy horyzont. Znajduję zajęcia, które mi to umożliwiają. Moja rodzina to też wędrowcy. Zaczęliśmy w Jelenioborzu, ale rodzice dotarli w końcu do żyjących ziem. Jednego brata mam w Rautai, a drugiego w Edyrze. Tylko moja siostra ze Złoconej Doliny się ustatkowała.
Co możesz powiedzieć mi o Jelenioborzu? Nie interesuję się historią, ale z tego co wiem, ta kraina była niegdyś częścią Imperium Edryskiego. Odłączyła się od niego po wojnie jakiś czas temu. Tubylcy są zadziorni i dobrze im z tym. Nie jestem na bieżąco, ale ostatnio słyszałem o krainie dziwne wieści. Ponoć są jakieś problemy z narodzinami dzieci. Częste problemy. Trwa to już od lat, ale ostatnio jest coraz gorzej. Z nerwowym drżeniem w głosie dodaje. Muszę zapytać o to moją siostrę. W porządku, wracajmy do obozu. Na powrót Sparfela z wodą możesz troszkę poczekać. Zawsze robi to, co uważa za stosowne i kiedy ma ochotę. Powinniśmy go najpierw poszukać, dać mu kopniaka na rozpęd. Strumień jest w tę stronę. Chodź. Znajdziemy ci wodę. Ciało jest zimne w dotyku i dobywa się z niego zapach zgnilizny. Proste odzienie zwłok pokryte jest zaschniętą krwią. Pewnie podróżni albo szabrownicy, albo rozbójnicy, tak czy siak nie wróży to zbyt dobrze.
Nadal czekam na Sparfela, co oznacza, że znowu mnie nie posłuchał.
Odema kręci głową.
Gdybym wiedział, że zechce nas spowalniać, przywiązałbym go do wozu i ciągnął za nami. Przykro mi, jeśli chcesz wody, lepiej idź go poszukać. Zabrał wszystkie bukłaki.
Cóż za niespodzianka! Sparfel postanowił zapolować. Przynajmniej zostawił nam bukłaki. Chodźmy. Kucasz przy strumieniu i zanurzasz bukłak w zimnej wodzie, podczas gdy Kalisia trzyma straż w pobliżu. Kiedy wstajesz, zauważasz, jak gwałtownie odwraca się w stronę drzew. Z pomiędzy drzew wyłania się Sparfel, jeden z przewodników, ledwie widoczny w słabym świetle księżyca. Nie ma łuku i porusza się jakoś dziwnie, kołysząc się nierównomiernie i ciężko oddychając. Kalisia marszczy brwi. Sparfel, dobrze się czujesz? Sparfel potyka się o kamień i pada na twarz. Z pomiędzy jego łopatek, niczym zatknięta flaga, wystaje opierzona brzechwa strzały.
Ambush!
No good.
Hmm? What you need?
Sure.
Ślady stóp dookoła ogniska są niewyraźne, zapewne pochodzą sprzed przynajmniej kilku dni.
Hmm?
Sure. Sure.
Zmasakrowane zwłoki pozostałych podróżnych leżą rozrzucone dookoła na mokrej od krwi ziemi. Mają szeroko otwarte oczy i naszpikowane są strzałami i rękojeściami noży. Kalisza zakrywa usta wierzchem dłoni, jakby chcąc osłonić je przed oparami przerażenia. Grupa mrocznych postaci stoi nad zabitymi, depcząc po kończynach, palcach i głowach. Wyciągają ostrza toporów z ciał niczym z rozrąbanych pniaków i szykują się, by dorzucić twoje ciało do pozostałych. Jeden z nich, wysoki, srogi brodacz, trzyma skierowane ostrze u szyi mężczyzny, w którym rozpoznajesz Hodana. To ostatni ocalały członek karawany. Rzuć broń, intruzie! Nie narażaj życia tego człowieka dla przegranej walki. To nie my naruszyliśmy spokój tych ruin, wojownicy Eir Glanfath. Twoje słowa nic nie znaczą, skoro widzą prawdę na własne oczy. Za to wtargnięcie należy zapłacić krwią. Powtarzam jeszcze raz. Rzuć broń.
Nie ufaj mu! Chcą nas wszystkich pozabijać!
Z naszyjników ze zwierzęcych kłów na waszych szyjach wnioskuję, że jesteście wyznawcami Galawaina. Gdyby Galawain nakazał wam zaprzestać ochrony ruin, zrobilibyście to? Mężczyzna marszczy czoło i wykonuje ruch, jakby chciał zamachnąć się toporem. Hodon krzywi się, ale cios nie nadchodzi. Zamiast tego wojownik z zaciekawieniem przechyla głowę. Oczywiście, ale nie zrobi tego. Wypełniamy wolę naszych bogów. Skąd to wiesz? Czy to zgodne z ich wierzeniami, czy też tak ci po prostu powiedziano? Mężczyzna przeszywa cię wzrokiem. Mój lud od zawsze wie... Rozumiem, ale co z nakazem Galawaina, że słabość i starość muszą ustąpić miejsca młodości i sile? Naprawdę sądzisz, że Galawain chciałby, żeby jakieś zmurszałe, sypiące się kamienie przetrwały tak długo po tym, jak ich budowniczy obrócili się w proch? Jego nozdrza rozszerzają się w gniewie. Nie pozwoliłby! Nakazał nam coś innego! Niewątpliwie, ale chyba nie wam osobiście. Ale to nie powinno was powstrzymywać przed zabiciem niewinnych. W rozkojarzeniu wojownik rozluźnia uchwyt na rękojeści topora, nieomal go wypuszczając. Daje to Hodanowi niezbędną chwilę, by mógł uniknąć spóźnionego ciosu. Wyjąc z wściekłości, wojownik naciera na ciebie.
What you need?
Przeciwnik leży na ziemi, nie mogąc wstać. Jego towarzysze leżą bez życia wśród pozostałych ciał. Oddycha ciężko, charcząc nierówno. Patrzy nie na ciebie, tylko w niebo nad tobą. Dochodzi ci jego szept. Wybaczcie nam. Pośród charczenia wojownika nagły szmer wiatru jest ledwie słyszalny. Wyczuwając go, mężczyzna zamyka oczy. Dobrze, dobrze. Bogowie są sprawiedliwi. Osobliwy uśmiech pojawia się na jego twarzy. Jestem gotów. Wiatr nabiera mocy, uderzając w obozowisko, gwałtowny i naładowany elektrycznością. Rozrzuca naczynia i namioty niczym rozzłoszczony duch. Czujesz, jak przesącza się pod twoją skórę, która ustępuje niczym wał pod naporem potężnej fali. Masz wrażenie, że zaczyna rozrywać cię od środka. Odema z ranami na piersi i brzuchu siedzi pośród wichru, oparty około jednego z wozów. Nagle porusza się i z ogromnym wysiłkiem podnosi głowę. Ledwie daje radę utrzymać oczy otwarte, ale patrzy wprost na ciebie.
Do środka! Biegiem! Z wysiłkiem brniesz pod wiatr, który sprawia wrażenie, jakby lada moment miał cię porwać w powietrze. Kładziesz dłonie na zwietrzałej skale, zamierzając wspiąć się w górę urwiska. Ostatkiem sił, kiedy twoje ramiona niemal się poddają, podciągasz się ponad krawędź. Hedon podąża za tobą, spowolniony obrażeniami i uprzednim wahaniem. Kiedy zbliża się do skalistej ściany, jeden z leżących na ziemi napastników, który udawał martwego, rzuca się na niego i zwala go z nóg.
Przyparty do ziemi Hedon uderza zmęczonego przeciwnika, ale nie jest w stanie się uwolnić. Są blisko ciebie i z tej pozycji masz sporą szansę, by trafić napastnika. Postanowiłeś rzucić kulą energii w napastnika. Osiągasz cel. Trafienie uwalnia Hodona. Stając na nogi, Hodon wdrapuje się na skały. Kiedy jednak zbliża się do krawędzi, gwałtowny podmuch wiatru spycha go na bok, przez co Hodon traci uchwyt dla jednej z rąk. Rzucając się gwałtownie na skałę, chwytasz dłoń Hodona. Czujesz, że słabniesz, ale łapiesz też jego drugą rękę i ciągniesz go w górę. Masz wrażenie, że ciężar wyrwie ci ramiona ze stawów. Wytrzymujesz jednak wystarczająco długo, by Hodon podciągnął nogi i dołączył do ciebie na drżącej krawędzi. Narastająca wichura nabiera głębszego brzmienia. Czujesz, jak rezonuje w skale pod twoimi stopami i w twojej piersi, jakby chciała wytrząsnąć szpik z twoich kości. Każdy kolejny podmuch wiatru zdaje się zagrażać starym skałom, na których stoisz, rozdzierając połączenia i zaburzając równowagę. Rzucasz się biegiem pod starożytne wejście, które po chwili zaczyna walić się pod własnym ciężarem.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Będzie tego więcej. Do zobaczenia.